Witam Was wszystkich w naszym kolejnym filmie. No i tym razem chciałbym Was zaprosić na taką opowieść. Opowieść o herbacie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja akurat wybrałem już herbatę roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i jest to GABA, ale nie GABA tajwańska, ani japońska, ani chińska, tylko jest to GABA gruzińska, a więc Qvevri Etseri GABA i jest to herbata na pograniczu herbaty oolong i herbaty czarnej. Zaparzę ją tu sobie dla Was, tak żebyście ze mną trochę gdzieś tam też spróbowali tej herbaty akurat już na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale to jest herbata, która właśnie za chwilkę opowiem, dlaczego mnie urzekła akurat w tym roku. No ale na początku, żeby nie tracić temperatury czajnika, ona w ogóle tak się prezentuje, proszę bardzo. Mam nadzieję, że wszystko widać. Wsypuję sobie tą herbatę GABA do naczynia, z którym, w którym będę parzył herbatę. Najpierw ją powącham. Hmm. Świetna, przypominająca mi naprawdę dobrej jakości Huang Xiao, żółtą herbatę. Tak, ogrzałem sobie już naczynka. Dzięki temu będę miał właśnie ciepłą herbatę, herbatę Qvevri Etseri, herbatę gruzińską. Coś na pograniczu właśnie herbaty oolong i herbaty czarnej. Dlaczego akurat ta herbata? No to jest, to jest po prostu cała historia oczywiście, bo ja takich herbat miałem wybranych cztery. No i między innymi była tam Keemun Gongfu, była też Shou Mei. Shou Mei, bardzo herbata, która zrobiła na mnie świetne wrażenie w tym roku. Dlatego ją też wprowadziliśmy do naszej oferty sklepowej. Ale to właśnie ta herbata, herbata Qvevri Etseri, można powiedzieć, że zachwyciła mnie najbardziej spośród tych herbat, które w tamtym roku przybyły do nas jako nowości, no bo mieliśmy tych herbat dość sporo, ale to właśnie ta herbata no, najbardziej mnie po prostu zauroczyła.
Ja ją lubię parzyć raczej krótko, raczej krótko, na około minutę. Dlatego już ja sobie ją zleję. Ostatnio w ogóle mam taką serię, można powiedzieć, parzeń, których lubię herbaty, herbaty czarne, parzyć właśnie w taki sposób bardziej krótszy, trochę z większą ilością liści. Akurat tutaj można powiedzieć, że prawie że w stylu gongfu taką herbatę właśnie parzę, ale z reguły parzę w większych naczyniach tego typu herbaty. No i co tutaj jest akurat ciekawego? Zacznijmy od zapachu. Zapach klasyczny dla herbaty GABA, trochę dla herbaty GABA najbliżej, myślę, GABA Green, ponieważ to jest herbata, która najbardziej by się pewnie kojarzyła, jeśli chodzi o zapach. No i co do smaku. Smak jest oblepiający, no, wyśmienity, jeśli chodzi o herbaty GABA. E, intensywny, bardzo taki mm, owocowo, ale też taki no, nawet winogronowy mógłbym powiedzieć. Faktycznie chyba nawet Konrad pisał o tej, o tych winogronach. No ale oprócz tego to jest po prostu GABA w czystej postaci. To jest jakby herbata, która no właśnie, którą się chce pić, tak? Która no może po kilku tygodniach non-stop parzenia dopiero się znudzi. I oczywiście już pomijam kwestie funkcjonalne, ponieważ bardzo wiele osób szuka herbaty GABA właśnie z tego względu, ale tutaj na tym pierwszym miejscu powiedziałbym, że ten smak to jest smak tak pełny, tak, tak fantastyczny, tak, tak właśnie owocowo, lekko winny, lekko właśnie jest taka, taki, taki kompot gdzieś tam ze śliweczki, mógłbym to tak trochę gdzieś nazwać. No ale wyśmienita herbata, wyśmienita herbata na co dzień, ona nie jest droga w ogóle. I tak stwierdziłem, może właśnie też przez to, że, że po prostu spośród tych herbat ta herbata jest chyba najbardziej niedoceniana, najbardziej e, widzimy, że jest też trochę też pomijana, jeśli chodzi o nawet wasze komentarze dotyczące tej herbaty. Ja uważam, że to jest dla mnie herbata właśnie roku. To jest, to jest herbata, którą chciałbym docenić w tym podsumowaniu najlepszych herbat, które zrobiły na mnie najlepsze wrażenie akurat w tym roku i Świetna herbata. Nawet taką, taką cytrusowość, taką, taką cytrynkę nawet lekką tutaj też można wyczuć. Bardzo polecam.
Jeśli chodzi o moje herbaciane odkrycie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to muszę przyznać, że miałem niemałą zagwozdkę, y, jaką herbatę wy-, by wybrać. No i, y, oczywiście piłem ich bardzo dużo, ale, y, pod sam koniec roku, y, wpadła mi w ręce Anji Bai Cha właśnie z dwa tysiące dwudziestego czwartego. Y, no i muszę przyznać, że właśnie w tym minionym już roku, y, nie piłem specjalnie dużo zielonej herbaty, aż do tego czasu, y, właśnie spotkania z Anji Baichą. Y, no, ona mnie zdecydowanie zachwyciła. Y, po pierwsze swoim zapachem, no jest on oszałamiający, pachnie pięknie, y, no ale też smakiem i wyglądem liści. Y, jest to herbata bardzo słodka, więc myślę, że, y, może potencjalnie zasmakować każdemu, y, ale przy okazji jest całkiem złożona w smaku. To nie jest wyłącznie słodycz, tylko, tylko cała, y, złożona kompozycja smakowa, trochę jakiś ziół tam, y, też, też bym wyczuł. Co też jest fajne w wypadku tej herbaty, to to, że można ją zaparzyć na najróżniejsze sposoby. E, chyba najwięcej piłem jej, e, po prostu wsypując liście do szklanki i zalewając ciepłą wodą, nie wrzątkiem, ale, ale wodą o-, w okolicach osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu stopni. E, no i te listki są duże, także bez problemu można cedzić je przez zęby. Natomiast, e, tak samo dobrze sprawdzi się do, do parzenia w gajłanie. Wtedy te smaki są trochę inne, także też zostawia szerokie pole do, do eksperymentów. E, I ten specyficzny wygląd liści, e, to wszystko się składa na to, że mógłbym ją nazwać moim herbacianym odkryciem roku.
Jiangcheng Sheng z dwa tysiące drugiego roku to jest herbata, którą dzisiaj zaparzyłam. Polecam Wam ją serdecznie przez słodycz owoców, owoców suszonych, zaparzona w gajłanie. Pierwsze parzenia, dużo jaśniejszy, y, napar, kolejne herbata nabiera koloru. Y, jest to surowy puer, tak jak wspomniałam wcześniej, z dwa tysiące drugiego roku. Ym, przyjemna słodycz, orzeźwiające kadzidło, zapach, e, kamfory, e, ale są to, e, aromaty takie nienachalne, bardzo delikatne, pozostawiające w ustach przyjemny, e, posmak. E, zachęcam ją do parzenia właśnie w stylu gongfu, czyli użycie, e, gajłanu. Ja sobie już tutaj kilkakrotnie ją, e, zaparzyłam. E, smakuje wyśmienicie od pierwszego, e, parzenia. Także serdecznie Wam ją polecam. Zdrówko! Mm. Pychota.
Herbatą roku dwa tysiące dwudziestego czwartego nie jest dla mnie najlepsza herbata, którą piłem w tym roku. Nie jest to najlepsza herbata z naszej oferty, e, z tamtego roku. Gdyby to miała być najlepsza herbata, to wybrałbym chyba jakiegoś puera. Jiangcheng Sheng Pu-erh dwa tysiące dwa, Yiwu Sheng Pu-erh dwa tysiące siedem, e, Pu'er Sheng w stylu hongkońskim z dziewięćdziesiątego ósmego roku, to już z początku roku nowość. Albo może Wulong, Pana Chena, Special Roast, Dongding. E, też już pewnie dużo osób o nim pozapominało, bo nowością jest już od, e, był na początku tamtego roku. Ale tak naprawdę dla mnie herbatą roku dwa tysiące dwudziestego czwartego jest herbata, do której najczęściej chętnie powracałem. I tą herbatą jest zdecydowanie Matai Gushu Dian Hong. Czarna herbata, y, z Yunnanu. Wypiłem tej herbaty, myślę, że na ten moment już z trzysta gramów, tej z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Parzę ją w każdy możliwy sposób, w gajłanie, w większym czajniczku, e, w butelce podróżnej i ona w każdym z tych sposobów wychodzi dla mnie naprawdę super. Jest balans aromatu, intensywności smaku, trochę takiej wręcz też puerowej, szengowej dzikości w tej herbacie, mimo że jest to herbata czarna. Więc sporo się dzieje. Można by powiedzieć, że to jest zwykła herbata czarna po prostu. Y, ale to jest chyba właśnie z mojej strony największy komplement dla tej herbaty, że ona smakuje jak herbata, że to jest modelowy smak tego Dian Honga, tej junańskiej herbaty. I właśnie dlatego to jest moja herbata roku. A jaka jest wasza herbata roku dwa tysiące dwudziestego czwartego? Y, jaka była waszym zdaniem najlepsza albo jaką piliście najczęściej? Podzielcie się z nami tą informacją w komentarzach i mam nadzieję, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie przynajmniej równie dobry, jak chodzi o herbaty, jak był zeszły rok. Do zobaczenia.